Ej, tak na tej stronie to jest Beholder, Błogi Sen. I coraz bliżej końca. I nie mam pojęcia, jak mam autorytet sobie załatwić, którego miałem tak dużo. Nie, to by nic nie dało. Ale kupiłem te kamery trójki, więc... Hmm. Jeśli nie wypali, ja się po prostu cofam do pewnego momentu i... ogarniam, żeby mieć autorytet ten cały. Póki co to nawet nie mam co robić. O, dobra, wynosi się. Leon Karmer. Kramer. Kot! Mój kot, co łazi wszędzie po prostu po, po tych ludziach. Przesuń się. Jestem Hektor Me- Medyna. Mendyna. Pan osoba będzie mnie to męczyć. Zarządca budynku. Nazywam się Leon Kramer. Jestem pisarzem, zbieram materiały do mojej najnowszej książki. Wielu książek już pan wydał. To będzie moja pierwsza. Rozumiem, brzmiało to trochę tak, jakby wydawał pan już książki w przeszłości. Nie widzę społeczności, nie, wi nie widzę społeczności. Ta książka będzie najnowsza. Jakie książki lubi pan najbardziej? Lubię zwroty akcji, można się na nie natrafić zarówno w książkach dla dzieci, jak i podręcznikach do anatomii. Lubię, kiedy fabuła obraca się jak mięsień wokół kości, a czytelnik przecież przecina ją swoją myślą jak skalpelem. Jak chuj morderca. Zwłaszcza, że jeszcze dyrektywa się pojawiła, kiedy on dołączył. Kiedy on się pokazał. Wtedy sens ujawnia się niczym krew podciętych, podciętego gardła. Ciekawe, oczywiście mówię. Co to ma znaczyć do diaska? Och, przepraszam, poniosło mnie, powinienem to zapisać. Krótko mówiąc, lubię najróżniejsze książki. E, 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 e. Pojebie. Wracaj, to jeszcze nie skończyłem z tobą rozmawiać.
Czy słyszał pan o ostatnim, o ostatnim morderstwie popełnionym przez białą rękawiczkę? Co o nim piszą? Znaleźli kolejne ciało, leżało pod mostem kiedyś. Często przejeżdżałem tam autobusem. Oho, katar. My. Okej, jestem nosem wysmarkałem. A teraz leżało tam ciało kobiety, nagie i zbezczeszczone. Ona była czyjąś córką, siostrą, matką. Jakim trzeba być człowiekiem, żeby zrobić coś takiego kobiecie? Wydaje mi się, że to ma jakiś cel. Możliwe, że morderca chce przekazać światu coś bardziej ważnego. Kurwa, wypowiada się jebany morderca. Wow. Co, może co można przekazać tak barbarzyńskim czynem? Oprawca brutalnie morduje kobiety, lecz najpierw rozbiera je do naga. Z jakiegoś powodu wkłada na, układa na ich dłonie białe rękawiczki. Ja tak piszę, że to jest jego podpis, ale... Dlaczego rękawiczki? Co mają oznaczać? Może jest woźnym? Dlaczego woźnym? Możliwe, że nie. M -m Co? Możliwe, że myśli o tym wszystkim jak o swojej wielkiej misji. To jest w... jak chirurg, który wycina nowotw... Nowo... Co? Nowotwór, tak. Kieruje symfonią życia i śmierci niczym dyrygent. Musiałem znowu nosa smarkać. Dlaczego próbuje pan usprawiedliwiać te okrucieństwa? Kur... Znowu. Powinno być teraz lepiej. W żadnym razie morderstwo jest odrażające w zupełności... W zupełności się z panem zgadzam. Muszę już iść, mam wiele obowiązków. Gdzie nie idziesz? Mógłby pan trzymać swojego kota w piwnicy? Nienawidzę zwierząt. Miejsce, w którym mieszkam, musi być czyste zarówno od fizycznego, jak i duchowego. Ten brud futrzaki... Te brudy futrzaki burzą moją harmonię. Dlatego... Do tego... Wspomniałem, że czasem chcę je skrzywdzić. To wykluczone, ten kot jest jedyną żywą istotą, do której jestem naprawdę przywiązany. Niech pan uważa, jeśli coś stanie się nakazowi, to będzie pan miał poważne kłopoty. Proszę mi wybaczyć, po prostu przez, się, przez całe życie unikałem zwierząt. Czy ma pan dzieci? Tak, syna, ma trzydzieści lat. Szkoda, że nie ma pan też młodszej córki. Dwójka dzieci to najlepszy przepis na szczęśliwą rodzinę. Panie Kramer, czasami naprawdę ciężko mi pana rozumieć. Córka? Hmm. Hmm, ciekawe czemu nawiązał do córki. Hmm. No i chuj, poszedł na mysz. Pierdolony. O, tak, tak, tak. I pierdalaj. <coughs> Rękopis. Laser.
Okej. Kaczka. Kaczucha. Przekaż kurierowi próbkę na pobraniu z kości. Zaraz będę mógł się wykupić. I będę miał dobry ending. Wybierz numer. Kurwa! Czemu? Za co? Nie. Kurwa. Muszę czekać, aż przyjedzie gnój. A mi coraz mniej czasu zostaje. For fuck's sake. Streamer jest szybszy. Ja pierdolę. Panie Leonie, nie chciałbym być natrętny, ale co, co robi ludzki szkielet w pańskiej szafie? To wie pan, to moja zmarła żona, którą bardzo kochałem. Tak bardzo, że nie mogłem rozstać się z nią nawet po śmierci. Że dałeś śmierć was nie rozłączy, kurwa. Nie byłem w stanie jej pochować. Wiem, że wydaje się to szalone, ale proszę mnie <laughs> zrozumieć. <coughs> O Jezu. Jej bliskość podnosi mnie na duchu. Skąd mam wiedzieć, że pan nie kłamie? Nie może pan, może mi pan zaufać albo na mnie donieść. Tak czy inaczej, na pewno myślę, że pan... Że myśli pan, że zwariowałem. Więc pozostaje mi tylko zdać się na pańską łaskę. Muszę to przemyśleć. Skoro pan już wie o moim sekrecie i jeżeli nie doniósł pan jeszcze nikomu o mojej osobliwości, proszę niech mi pan pomoże. O co chodzi? Nie zostanę tutaj długo, a nie wyobrażam sobie przeprowadzki bez zabrania mojej żony. Potrzebuję dużej walizki, aby ją przenieść. Ta, która mam, nie nadaje się do tego. Proszę, niech pan mi pomoże jakąś znaleźć. I przysięgam, że już nigdy mnie pan nie zobaczy. Oj, w porządku, pomogę panu. E, potrzebuję walizki. Nathan? Biznes!
O, pff, wywołałem go. Płacz pieniądz. Czy ma pan dużą walizkę? Przy sobie nie, ale mogę taką załatwić. Jak dużą? Eee, największą jaką może pan. Kurwa, muszę czekać. Eee, muszę czekać, że znowu przyjdzie i chyba już nie przyjdzie. Nathan, błagam, wracaj! Człowieku, cholera jasna. Za co dostałem? Nathan, kurwa! Proszę cię, ja potrzebuję autorytetu. Tylko dwieście punktów. Masz ryj. No zabraknie mi... Za co dostaję ten autorytet? Nie, że, nie, że za karmienie kota, serio? No już niedużo mi brakuje. O! Pojawił się! Chodź tu. Kup walizkę. Pauza. Na dole. Eee, rozmawiaj o walizce. Panie Kramer, oto walizka, mam nadzieję, że jest wystarczająco duża. Liczę na to, że już nigdy nie, zoba- nie zobaczę pana ani pana szkieletów. Dziękuję, obiecuję, że już nigdy mnie pan nie spotka. Nie mogę jednak obiecać, że już nigdy pan o mnie nie usłyszy. Co ma pan na myśli? Moja książka oczywiście ben... Moja książka oczywiście. Będę słowny, nieważne z jakich powodów. Uju, nie dałeś mi nic! No to po mnie. Już nic z tym nie zrobię. No już tylko czekać do końca. By odpalić ending. I trzeba wczytać wcześniej i zostawić te kamery już w cholerę. <coughs> Dobra. Zabijcie mnie.
Choć Hektor pogodził się ze swoim losem i był gotowy poddać się eutanazji dobrowolnie, to nikt nie docenił jego posłuszeństwa. Zamiast tego wysłani po niego policjanci pobili go i siłą wrzucili do ciężarówki. To nie byli źli ludzie, po prostu zapomnieli, że w takich sytuacjach można zachować się inaczej. W ogromnej machinie państwa każdy trybik i zębatka robi swoje. Ostatnie chwile Hektora wypełnił pulsujący ból sińców, zimne ukłucie igły i nagła senność. Nie miał siły myśleć o najpiękniejszych chwilach swojego życia. Pamiętał tylko jedno. Wspaniałe państwo prowadzone przez wielkiego wodza nigdy się nie myli.
Biedny kotek. Biedny nakaz. Dobra. Wczytać. Od którego to momentu? Ja chyba sobie od tego momentu wczytam po prostu. Pauzuję nagranie i będę leciał speedrunem. <coughs> Okej, ranków mogę mieć w dupie. O Boże, ile ja czasu mam do nadrobienia. Dobra, ja to nadrobię, zdążę nadrobić. Więc ja pauzuję w tym momencie i mam nadzieję, że good ending mi się uda zrobić. I tego to już wróciłem. Z <coughs> wystarczającą liczbą punktów autorytetu. Pozbyłem się mordercy, ujawniając jego tożsamość. Opłaciło to się. I pomogłem yy, wojskowemu. No i został jeszcze jakiś tam Hoyer. Dobra, trzeba Gertrudę złapać jak najszybciej się da. Rozmawia o przemocy, ta bla bla bla. A, bo jeszcze muszę znaleźć ten dokument przecież. Zapomniałem, że muszę najpierw wyjawić o dokumencie. Nie. No i chu. Nie zobaczymy. A raczej to, bo tu nowy lokator jest. No szkur, a teraz?
Towarzystwo Mendyna to Ministerstwo Pozyskiwania Informacji. W waszym budynku mieszka John Bessler. Zbierzcie informacje na jego temat i przygotujcie profil. Zgłosił się do udziału w Państwowym Forum Informacyjnym w celu zdobywania dość dotacji państwowej. I ja muszę znowu dmuchać nosa. Z, z, pieniądze to jest tutaj najmniejszy problem. Mm. Macie sprawdzić jego przeszłość i ocenić wskaźnik lojalności. Tak jest, zrozumiałem. A proszę. Alkoholik. O. Jestem Hector Medyna, zarządca budynku. Nazywam się John Bessler, jestem wynalazcą. Staram się ulepszyć nasz świat. W ciągu ostatnich dziesięciu lat złożyłem wnioski o przyznanie stu pięćdziesięciu trzech patentów. Ile udało się z nich panu dostać? Jak na razie cztery. Dopiero rozpoczynam swoją drogę do pozostania najwspanialszym wynalazcą naszych czasów. Czym się pan zajmuje? Odkąd pamiętam, zawsze zajmowałem się wymyślaniem, konstru-, konstru-, konstruowaniem nowych rzeczy. Mój ojciec zawsze wspominał, jak rozkładałem budziki na części, a potem składałem je z powrotem. Złożyłem wniosek o dotyczącej państwo-, dotację państwową, państwową. Przyznają mnie młodym, dobrze zapowiadającym się wynalazcom, żeby mogli sfinansować któryś ze swoich projektów. Zwycięzca wyjedzie do stolicy, aby pracować w najlepszym zakładzie produkcyjnym. Nigdy o czymś takim nawet nie marzyłem. Jestem pewien, że panu się uda. Nie zależy ode mnie, wszystko, wszyscy kandydaci są doskonale sprawdzani. Jest kilkuset chętnych. Podobno sprawdzają nawet pochodzenie, aby unikać takiego skandalu, jak zdarzył się trzy lata temu. Jaki skandal? Finansowali projekt człowiekowi, który okazał się rewolucjonistą. Wygłosił propagandowe przemówienie podczas ceremonii wręczenia nagród transmis-, nagród, nagród transmis-, transmitowanej na żywo. Zdołał powiedzieć naprawdę sporo, zanim został usunięty. Niestety nie mam pojęcia, co powiedział, ponieważ wszyscy uczestnicy musieli podpisać umowę o poufności. Zorganizowano nawet pokazową egzekucję. Najbardziej martwi mnie to, że zaczyna brakować mi pomysłów. Mam wrażenie, jakby głowa odmawiała mi posłuszeństwa. Co myśli pan o wojnie? Nie zawracam sobie tej głowy, jestem zajęty konstru-, konstruowaniem. Robię wszystko, aby móc, aby pomóc państwu. Właśnie skończyłem projektować czołg z, do, z dokolnymi działami. Będzie można strzelać we wszystkich kierunkach naraz. I trafić w naszych? Hmm, tej możliwości nie rozważyłem.
<coughs> O Jezu. Nathan. Dostałem jeszcze tą książeczkę. Czyżby przyjechali... Ta, przyjechali ci, co mnie mają uratować. Dobra. Eee, panie Danson, te... Oj, kurwa. Znowu zaczyna się mój problem. Deficyt jednak jest. Hm. Cóż, idę spauzować i zobaczyć, czy uda mi się to nadrobić. I tak oto już mogę się wykupić, żeby... To już czytałem? To ogromne ryzyko, jeśli się dowiedzą, najprawdopodobniej zostanę stracona za zdradę państwową. Z drugiej strony zasługuję na to. Z drugiej strony zasługuję na to. Mogą odmówić przyjęcia tej posady. Pomogę panu, wydaje się pan być sympatycznym człowiekiem mimo pańskiej pracy. Plan jest taki. Mój mąż i jego ludzie przyjdą do pana i wleką na ulicę jak zwykłego przestępcę. Dla wiarygodności nawet pana zbiją. Jak już będzie pan w centrum, podam panu środek na sen. Obudzi się pan następnego dnia i zostanie wywieziony z kraju. Potem będzie pan musiał radzić sobie sam. Proszę porozmawiać z Krystianem o szczegółach. Oj, kurwa, tego to już nie kojarzę. Eee, czego pan chce? Jeśli chodzi o eutanazję, słyszałem, że dogadał się pan z Gertrudą. Pomożemy panu. Plan jest taki, zostanie pan zabrany do centrum eutanazyjnego, proszę się nie martwić. Policja obije pana trochę, żeby wszystko wyglądało wiarygodnie. Gertruda spotka się z panem w centrum i poda panu środki na scenę zamiast trucizny i obudzi się pan już na łodzi. Niech pan weźmie jakieś pieniądze, im więcej będzie pan miał, tym lepiej pan sobie poradzi na drugim brzegu. Mogę zabrać swojego kota? Kota? A może, a może mam mu załatwić prywatny odrzutowiec? Podobał się panu pomysł wożenia zwierząt samolotem? Słyszał, słyszałem, że pies ministra okłoń... ekonomii ma swój własny prywatny samolot. To dla mnie bardzo ważne. Dobrze, nie powinno być z tym problemów.
Pozostaje tylko czekać. Ja sobie mogę powypełniać już pozostałe profile, bo i tak już mogę mieć w dupie wszystko i wszystkich. W sumie ja sobie uzupełnię i po prostu już będę czekał na koniec. Uj. I tak oto już jestem przy samej końcówce czekania. Czemu nie zgłosiłem się podać eutanazji? Ponieważ by cały plan nie wypalił.
Gdy ludzie sprawiający wrażenie nieodwracalnie zniszczonych przez życie okazują się zdolni do współczucia, piękno ich czynów trudno opisać słowami. Aby podziękować za pomoc ich rodzinie, policjant i jego żona sfingowali śmierć Hektora w centrum eutanazyjnym i wysłali go za granicę. Gdy Hektor opuścił swoją zimną i wilgotną piwnicę, stanął w ciepłych promieniach słońca, poczuł miękki piasek pod stopami i pozwolił, by chłodna, orzeźwiająca morska woda omyła jego kości. Męczący go reumatyzm zupełnie zniknął.
Nie udało mi się chyba zebrać wystarczająco pieniędzy.
Choć Hektor musiał pracować przez wiele kolejnych lat, nigdy nie narzekał. Miał czas, aby pisać do swojego syna. Czasem nawet otrzymywał od niego odpowiedzi.
To jest najlepsze, tego zakończenia nie pamiętam. A kojarzę zakończenia jakie były, ale tego to nie pamiętam. Ale jest to dobre zakończenie, tylko słaby wariant. I tyle. Napierdalam w spację. Cóż, to tyle ode mnie. To był Beholder, Błogi Sen i cały Beholder, podstawka z D L C-kiem. Za jakiś czas odpali się dwójka, lecz póki co mam w planach kolejne serie. Więc dzięki za oglądanie serii, mam nadzieję, że się wam spodobała. Widzimy się w nowej serii. Bye.